Ostatnie tygodnie przyniosły bezprecedensowe zmiany w triatlonowym świecie, bo czy ktoś mógł przewidzieć, że Ironman w Nowej Zelandii będzie ostatnim triatlonem na najbliższe miesiące? Czy nam się podoba, czy nie, musimy spojrzeć prawdzie w oczy. W najbliższym czasie w niczym nie wystartujemy. Pod znakiem zapytania stoją nawet Mistrzostwa Świata, zarówno te w Nowej Zelandii, jak i na Hawajach. Nawet jeżeli kwarantanny zostaną zniesione, miną miesiące, zanim będziemy mogli dotrzeć na jakiekolwiek międzynarodowe zawody. Pomimo tego Ironman nie daje o sobie zapomnieć i właśnie uruchomił wirtualne starty. Jak to działa? Rejestrujemy się za darmo na stronach Active i robimy dystans 5 km biegu, w końcu baseny są pozamykane, 90 km roweru i 21 km biegu jako duatlon. Tak przynajmniej było w pierwszym tygodniu, w kolejnych tygodniach wprowadzono dystans olimpijski, a w najbliższym zobaczymy sprint. Aktywności nie muszą być wykonywane jedna po drugiej, ważne tylko, żeby się nie nakładały. Na razie za wcześnie jest, żeby stwierdzić, co z tego wyjdzie, ale cała inicjatywa jest naprawdę interesująca. Warto wspomnieć, że nie tylko Ironman przenosi się do świata wirtualnego. Dla przykładu nowozelandzki triatlon Tri NZ zorganizował cykl zawodów rowerowych streamowanych na żywo i myślę, że zobaczymy dużo więcej takich inicjatyw. Nie dają o sobie zapomnieć także zawodnicy. Lionel Sanders wystartował w zawodach rowerowych i wygrał z dobrą, dobrą średnią, a Jan Frodeno zorganizował triatlon w domu. Całość można było zobaczyć na żywo, a przy okazji zebrał około 200 tysięcy euro na cele charytatywne. Także platformy online korzystają z sytuacji. Zwift notuje cotygodniowo rekordowe przyrosty użytkowników, którzy wysadzili pojemność wirtualnych światów. Do tego stopnia, że Zwift, by rozładować ruch, zdecydował się na szybkie wypuszczenie aktualizacji umożliwiającej dostęp do trzeciego świata. Od teraz możemy zawsze jeździć na Watopii i dwóch światach gościnnych. Wiele osób zastanawia się, czy zobaczymy rozkwit startów online, ale tutaj byłbym ostrożny. Do dzisiaj nie poradziliśmy sobie w ogóle z e-dopingiem, czyli manipulacją wagi oraz kalibracją sprzętu i nie widzę, by coś mogło się zmienić w tym temacie w najbliższym czasie. Ściganie w świecie wirtualnym powinniśmy traktować jako rozrywkę albo narzędzie treningowe. Z drugiej strony pamiętajmy, że Tour de France już niedługo. Trainer Road, platforma historycznie przystosowana jedynie do treningów solo, nie zostaje także w tyle. W nowej wersji oprogramowania znajdziemy opcję tworzenia grupowych treningów z obsługą kamery i mikrofonu. Kroki treningu zostaną automatycznie synchronizowane pomiędzy użytkownikami, więc każdy będzie cierpiał w tych samych interwałach. Na chwilę obecną grupowe treningi ograniczone są jedynie do 5 osób, ale obstawiam, że jest to tylko podyktowane ograniczeniami infrastruktury i w przyszłości zobaczymy zmiany w tym temacie. W międzyczasie Polski Związek Triatlonu wraz z MKON-em uruchamia akcję pod tytułem #wystartuję później. Do akcji zaprasza najlepszego możliwie zawodnika, który w końcu brał udział w tej akcji, zanim to w ogóle było modne. A gdy już jesteśmy przy MKON-ie, to ten stwierdził, że inna, trochę ważniejsza akcja Zostań w domu jego nie obejmuje i w ramach obywatelskiego nieposłuszeństwa będzie biegał po lasach. Nie będziemy tego tutaj komentować. I to wszystko w dzisiejszym odcinku triatlonowych nowości. Jeżeli podoba Wam się taka forma, dajcie znać subskrypcją, komentarzem i kciukami w górę. Jeżeli odzew będzie pozytywny, to zrobimy tego więcej.